Hejka kochani, witamy się z wami w nowym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić samodzielnie zabawkę na króliczka i pewnie większość z was ma potrzebne materiały u siebie w domu. Na początek sobie kładziemy ściereczkę, na to dajemy rolkę od papieru, na to tam w środku musi być sianko, przykrywacie to drugą taką ściereczką. No i już zabawka jest gotowa, możecie ją podać króliczkowi i na 100% króliczkowi to się spodoba. No już zabawkę mamy gotową, no pokruszyło mi się strasznie, później to posprzątam, ale króliczkowi możemy dodać. Kicy, chodź. No, na razie jednice to położę i może sama przyjdzie. To jest jakby taki bukiecik zrobiony ze ściereczek i w środku po prostu jest włożone sianko. No i Kicek już to testuje, chyba mu się spodobało albo nie wiem. No już tutaj próbuję to. O, jeszcze mu tak położę. No na razie nie chcę, bo przed chwilą jadł ziółka, ale no teraz wsuwa z tego. Więc zabawka jest udana. Zachęcam też do robienia takich rzeczy. Jeżeli macie jakiegoś króliczka, do zobaczenia. Na razie, cześć.